Czy jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę Wam, jak rozwiązuję quiz z serii Co byś wolał. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić konieczków na moim kanale. Prześlijcie ten film dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Kim byś wolał zostać w przyszłości? Nauczycielem matematyki czy nauczycielem historii? No to to drugie. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Piłkarzem czy malarzem? To piłkarzem. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Piosenkarzem czy aktorem? Aktorem. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Kolarzem czy muzykiem? To muzykiem. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Nauczycielem W F u czy sportowcem? Sportowcem. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Klaunem czy mechanikiem? Mechanikiem. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Sprzedawcą czy przedstawicielem? No to przedstawicielem. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Prawnikiem czy robotnikiem? To prawnikiem. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Lekarzem czy weterynarzem? No, lubię zwierzęta, ale jednak lekarzem. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Motorniczym czy konduktorem? No to wybieram opcję numer jeden. Kim byś wolał zostać w przyszłości? Reporterem czy sprzątaczem? No to reporterem. No to to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!